Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i zapraszam dzisiaj na Monthly Reset na lipiec. Podsumujemy sobie czerwiec, powiem Wam, jakie mam plany na lipiec, no i może tym samym Was też zainspiruję do tego, żeby podsumować sobie poprzedni miesiąc i zrobić plany na kolejny. Uważam, że jest to świetna metoda, żeby właśnie na koniec czy na początek miesiąca usiąść sobie i zrobić takie notatki właśnie nawet w notatniku w telefonie, czy jeśli wolicie na kartce, i wypisać sobie, co byśmy chcieli tak naprawdę zrobić w danym miesiącu, żeby samych siebie pilnować, żeby móc do tego zerkać gdzieś tam właśnie w trakcie miesiąca, no i żeby potem za miesiąc móc sobie odhaczyć to, co udało się zrobić i zaplanować kolejne rzeczy. Powiem Wam, że czerwiec był dla mnie z jednej strony miesiącem, który minął tak, a z drugiej strony mam wrażenie, że był to bardzo długi miesiąc i że dużo się wydarzyło. Mieliśmy w sumie dwa wyjazdy, no i trochę się działo, także zobaczymy zaraz, co się udało, a co się nie udało. Już sobie tutaj patrzę na notatki. W ogóle jest dzisiaj strasznie jesienna pogoda. Od rana są takie szare chmury, pada deszcz, słońca nie widać, więc trochę szkoda. Nie będzie nam to przeszkadzało. Plany na czerwiec. Na początek wypisałam sobie wyzwanie Moniki Kołakowskiej, 13 treningów plus rolki i rower w dniach bez treningu. No i wtedy mówiłam Wam chyba, że jeśli będzie 11, 12, to już sobie zaliczę, bo to będzie dla mnie satysfakcjonująca liczba treningów. Natomiast według tego, jak Monia wstawiała treningi, to w czerwcu tych treningów w wyzwaniu wypadało 13 i udało mi się, słuchajcie, zrobić wszystkie 13. Dzisiaj rano robiłam ostatni, bo ja to nagrywam w piątek, wy oglądacie w sobotę rano. Dzisiaj rano zrobiłam ostatni i jak tak patrzę <laughs> na te moje treningi, to jest tego tutaj, słuchajcie, sporo. Pokazuje mi razem w czerwcu 19 treningów, ponad 19, prawie 20 godzin aktywności fizycznej. Ogólnie bym tutaj zliczyła 18 takich aktywności, bo jak byliśmy w górach, zamiast zapauzować, to jeden trening, jakby jedną wędrówkę po prostu zakończyłam i za chwilę zaczęłam na nowo, więc jest rozdzielona na dwie, ale to jakby mało istotne. W każdym razie jest tego sporo, właśnie na początku miesiąca rower, potem dwa treningi, znowu rower po 20 km.
Potem trening przed wyjazdem, następnie w górach, tutaj 15 km, potem ponad 9, prawie 10, dalej znowu raz, 2, 3, 4, 5 treningów, znowu rower 20 km, kolejne 5 treningów, łącznie treningów z Monią jest 13, zgadza się. Więc łącznie udało mi się zrobić te 13 treningów, co nie było takie oczywiste. Nie chciało mi się, już na koniec mówię takie, dobra, odpuszczę sobie, ale mówię nie, no przecież chciałam zrobić to 13. Chciałam sobie troszeczkę podnieść tą poprzeczkę, bo zwykle robiłam tak 11. No i właśnie po tych wyjazdach właśnie wszystko się przesuwało, bo wyjeżdżaliśmy na przykład w czwartek w góry, w piątek pojawił się trening, więc już to przechodziło na kolejny tydzień i wszystko się przesuwało, więc potem trzeba było trochę nadgonić. Potem kolejny wyjazd do Iławy, jeszcze jakiś rower i jakiś dzień przerwy, żeby był w ogóle w tych treningach, więc nie było tak łatwo. Na koniec już mi się naprawdę, szczerze mówię, nie chciało. Wczoraj robiłam przedostatni i już po prostu weszłam na matę i mówię tak, nie, ja tego dzisiaj nie robię. <laughs> Byłam już w ubraniach, w stroju do ćwiczeń, w butach, mata rozłożona, trening włączony, ja mówię, nie, ja już tego nie robię. Ale potem sobie pomyślałam, kurczę, już tak mało zostało, zrób dzisiaj ten trening, jutro zrobisz ostatni i będzie super. Więc jeśli chodzi o wyzwanie, mogę sobie odhaczyć, udało się. Czytanie przed snem. Ogólnie w tym miesiącu było naprawdę bardzo dobrze z czytaniem. Może niekoniecznie to było przed snem, ale mogę to sobie odznaczyć, bo czytałam po prostu o różnych porach w ciągu dnia. Starałam się na to znaleźć czas nie tylko przed snem, a to zapisywałam tak właśnie z taką myślą, że pewnie najczęściej znajdę czas przed snem. Natomiast odhaczam to, bo też często przed snem czytałam. Pilnować regularnych snu, a nie dopisałam godzin. Chodziło oczywiście o pilnować regularnych godzin snu. I tutaj powiem Wam, że sama nie wiem, jak to jest. Nie wchodziłam jeszcze w statystyki, jeśli chodzi o mój sen, ale było trochę lepiej, natomiast też nieraz kładłam się późno spać, bo miałam na przykład film do zmontowania na rano i się nie wyrobiłam, albo po prostu było więcej tej pracy przy montażu, czy no po prostu wiecie, 4 filmy w tygodniu wymagają po prostu <laughs> dużej aktywności, dużo montażu, dużo pracy i czasami odpuszczałam w ciągu dnia i gdzieś tam spędzaliśmy razem czas z Kubą, było coś innego do zrobienia i potem znowu wieczorem siadałam do montażu, co może nie jest do końca dobre, ale tak po prostu wtedy było wygodnie. No i wtedy szłam później spać. Ciężko mi tutaj odczytać trochę te wykresy. Wydaje mi się, że troszeczkę było lepiej, ale mogłabym nad tym jeszcze popracować, więc no pilnować pilnowałam, tak nieprecyzyjnie to w sumie ujęłam. Pilnować regularnych <laughs> godzin snu. Pilnowałam, ale to nie zawsze wychodziło, więc ja sobie tego nie odhaczam. W tym miesiącu może podejdziemy do tematu trochę inaczej.
Dalej mam czytanie w weekendy rano. To się w sumie udawało. Bardzo często w weekendy czytałam, czy to rano, czy później. Weekendy są dla mnie takim czasem, że jeśli nigdzie nie wyjeżdżamy, to faktycznie siedziałam i czytałam sobie książki. Wykorzystywałam też pogodę i siedziałam sobie na balkonie na przykład całą, no prawie całą niedzielę i czytałam. Dalej osobiste 3-4 książki, wyzwanie 4 książki w miesiącu. No i tutaj muszę Wam powiedzieć, że niestety nie udało mi się przeczytać 4. Nie dlatego, że nie chciałam, tylko po prostu nie starczyło czasu. Przez to, że był właśnie jeden wyjazd, na którym w sumie nie było czasu na czytanie <laughs> książek, tylko chodziliśmy po górach. Potem drugi wyjazd to no tylko udało mi się przeczytać 3, co i tak uważam, że jest świetnym wynikiem, bo ja kiedyś, słuchajcie, nie czytałam tak jak teraz. Czytałam książki, ale nie było to kilka w miesiącu, tylko na przykład jedna. Czasami jedna na 2 miesiące, więc dużo, dużo mniej. Ale jeśli chodzi o to, co mi się udało przeczytać w tym miesiącu. Dobrze, pierwsza książka, jaką przeczytałam, każde kolejne lato, pokazywałam Wam na początku tych Summer Diaries właśnie w Empiku i to była naprawdę bardzo fajna książka, taka lekka, przyjemnie się ją czytało. Trochę był to taki powrót do nastoletnich lat, pierwsze miłości i tak dalej, ale no przyjemnie się to czytało, tak płynnie i wiecie, właśnie taka fajna książka na sobotnie czy niedzielne popołudnie, albo jak jesteście gdzieś w podróży właśnie wakacyjnej, leżycie na plaży, to myślę, że przyjemnie będzie Wam się coś takiego czytało. Kolejna książka o bardzo podobnym tytule, Pewne włoskie lato. Przepiękną ma okładkę, no tutaj akurat mamy czarno-białą na Kindlu, ale ma piękną, kolorową okładkę. Na ilustracji mamy tutaj Positano, Włochy. No i właśnie, historia taka miała potencjał, ale powiem Wam szczerze, że ta książka mnie trochę zawiodła. W sensie liczyłam naprawdę na coś więcej i troszeczkę denerwowała mnie główna bohaterka. Sam pomysł na historię nie był zły, to można było w fajny sposób gdzieś tam rozegrać, ale ostatecznie wydaje mi się, że ten potencjał był niewykorzystany. Nie wiem, jak to określić, może ktoś z Was tą książkę czytał. Tego nie czytało się źle, ale w pewnych momentach miałam takie serio, można było tutaj czegoś więcej wrzucić albo w jakimś fajniejszym kierunku tą historię rozbudować. Wydaje mi się, że tutaj po prostu można było zrobić coś więcej, coś lepiej, ale nie wiem, może to po prostu ja to tak odebrałam. W każdym razie nie jest to zła książka, ale po prostu spodziewałam się czegoś więcej. Sięgając po tą książkę i patrząc na okładkę, po prostu spodziewałam się czegoś innego. Także dwie takie typowo letnie książki, właśnie znajdziecie je na Legimi, jeśli ktoś by był zainteresowany. Z kolei coś bardziej już w kryminały, to jest druga część z tej serii kryminałów o prokuratorze Konradzie Krunie, Cyryl Sone, Świat ci nie wybaczy. I skończyłam, przeczytałam ją ogólnie w takie dwa posiedzenia, dwa dłuższe posiedzenia.
Można pewnie ją przeczytać w jeden dzień, jeśli szybko czytacie, jeśli zaczniecie rano i macie taki wolny dzień, to no myślę, że w weekend to na pewno. Powiem Wam, że ja bardzo polubiłam tą serię i jakby w ogóle samego bohatera Konrada Kruna. Ja już czekam na październik, bo tutaj nawet mamy zajawkę, że w październiku ma być trzeci tom Nigdy już nie uciekniesz. Październik 2023. Więc ja już czekam, jestem naprawdę ciekawa, co się wydarzy jakby u samego prokuratora Kruna, ale też jaką sprawę może będzie prowadził. Podoba mi się to, że właśnie tutaj nie ma takich filmowo-serialowych historii, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Tylko właśnie Cyryl opisuje tutaj takie bardziej, może nie chcę <laughs> powiedzieć realne, ale tak jak on sam mówił, tutaj stara się pokazać, jak faktycznie wygląda praca prokuratora, że to nie zawsze jest tak, jak nam w filmach czy amerykańskich serialach pokazują, że czasami to jest po prostu przerzucanie papierów, ale mamy tutaj naprawdę ciekawą historię, wielu bohaterów, różne linie czasowe, przechodzące od jesieni po lato. No naprawdę dzieje się tutaj, więc ja na początku miałam takie w pierwszej części, że nie mogłam się połapać, było tyle różnych osób, że musiałam to sobie układać w głowie, żeby się nie pogubić kto, co, jak i gdzie. Tutaj już wiedziałam jakby z czym mam do czynienia, chociaż są inne osoby. Oczywiście jest prokurator Krun, ale są inni bohaterowie. Naprawdę Wam bardzo polecam. Oczywiście jest Trójmiasto w tle, więc mi to się bardzo dobrze czyta, bo znam konkretne dzielnice, wiem co gdzie jest, więc też tak fajnie od razu w naszej głowie przenosimy się jakby w scenerii do danego miejsca. No i tutaj ogólnie historia jest taka, że na ulicy Słowackiego w Gdańsku jest wypadek i mężczyzna trafia do szpitala, zapada w śpiączkę. No i wydaje się to taka banalna sprawa, ale właśnie według prokuratora, według Konrada jest tutaj jakieś drugie dno i trzeba je odnaleźć. Podobało mi się też to, że było tutaj troszeczkę więcej takiej prywaty prokuratora, takich jego właśnie osobistych jakichś przeżyć. No i mam nadzieję, że w kolejnej części również się zadzieje i również będziemy mieć i jakiś ciekawy motyw, i trochę właśnie prywaty z życia prokuratora. Naprawdę czyta się to szybko, przyjemnie. Ja rzadko mam tak, że zasiadam z książką i czytam wiele, wiele godzin. A tutaj miałam tak, że po prostu nie mogłam się oderwać i czytałam, mówię do Kuby, on już szedł spać, ja mówię, ja chyba nie idę dzisiaj spać, ja to chyba skończę, ale naprawdę wciąga i chcecie jakby dowiedzieć się, co dalej i co dalej, także Świat ci nie wybaczy, druga część, bardzo polecam. Pierwsza część to Krzycz, jeśli żyjesz, także jeśli jeszcze nie czytaliście, naprawdę warto. No i czekam oczywiście na kolejną część. No i czwarta książka to były Atomowe nawyki. Jak widzicie, mam tutaj pozaznaczane. Mam też pozakreślane różne jakieś ciekawe zdania, jakieś rzeczy, do których może kiedyś chciałabym wrócić, bo myślę, że to jest tego typu książka, do której później za jakiś czas będę mogła sobie wrócić i przez to, że sobie pozaznaczam, to wiecie, będę wiedziała, co do mnie przemówiło, mogę do tego sobie wrócić. Także Atomowe nawyki nie skończyłam, ale to dlatego, że właśnie no, czytam to sobie powoli, żeby się zapoznać z tym, a nie żeby to przeczytać jak inne poradniki i po prostu, wiecie, rzucić zaraz w kąt i nic z tego nie wynieść. Uważam, że ta książka ma naprawdę tutaj dużo do powiedzenia w temacie nawyków, jeśli można tak powiedzieć, bo tutaj macie takie naprawdę konkretne informacje i jeśli chcecie skupić się na dobrym budowaniu nawyków, czy na wyeliminowaniu złych nawyków, wprowadzeniu dobrych, to wydaje mi się, że ta książka naprawdę się dobrze sprawdzi. Tutaj nie ma takiego pitu-pitu, napisania poradnika dla napisania poradnika. To są faktycznie atomowe nawyki i ja chcę z tego wynieść jak najwięcej. Mam wrażenie, że tutaj jest to fajnie przedstawione. Ta książka jest taka praktyczna, motywuje do tego, żeby właśnie skupić się na poszczególnych aspektach i krok po kroku zerknąć właśnie na te swoje nawyki, przeanalizować to, a nie tylko właśnie przeczytać książkę w 3 dni i nic z tego nie wynieść, więc zajmuje mi to dłużej niż powinno. Fakt, że też rzadziej do niej sięgałam, bo częściej sięgałam do tych książek, które Wam pokazywałam, ale wydaje mi się, że lepiej, żebym ja to czytała dłużej, wyniosła z tego więcej, niż tak właśnie przeczytać, rzucić w kąt. Póki co mi się ją naprawdę dobrze czyta. Polecam właśnie tak sobie rozdział po rozdziale przeanalizować, zaznaczyć, zakreślić. Ja mam takie właśnie fajne zakładki, kupiłam na Amazonie i sobie zaznaczam, a zakreślam też jakimiś takimi flamastrami, więc myślę, że w lipcu ją skończę. Natomiast jeśli chodzi o odznaczenie, to myślę, że mogę odznaczyć, bo było 3-4 książki w miesiącu, więc 3 się udało. Umówić się do fryzjera, umówiłam się i byłam, włosy podcięte, już mam wrażenie, że mi jakoś odrosły, ale tak, podcięte włosy, wrócić do pisania w 5 Minute Journal. Udało się, pisane i bardzo się cieszę, że do tego wróciłam, sprawia mi to ogromną radość. I no polecam każdemu. Nawet to nie musi być ten zeszyt, możecie kupić sobie jakiś inny taki notes, w którym właśnie będziecie coś zapisywać sobie rano i wieczorem. Super się to sprawdza i fajnie jakby wyrabia w nas taki nawyk wdzięczności za naprawdę małe rzeczy, za docenianie tego, że nie wiem, widzimy, że słyszymy, że mamy siłę coś zrobić, że zarabiamy, że możemy sobie pozwolić na jakieś wyjazdy. Naprawdę to wyrabia taki nawyk wdzięczności za rzeczy takie codzienne, małe, których może się na co dzień właśnie nie zauważa, a powinno. Także ja polecam serdecznie 5 Minute Journal czy inne takie notesy.
Także tutaj się udało przelać pieniądze na podkonto, cel podróże, jak najbardziej. Korzystać z początków lata w Trójmieście, jak najbardziej zaczęłam korzystać z lata w Trójmieście. Mini urlop, czyli właśnie nasz wyjazd w góry, który był bardzo udany. Playlistę z vlogami zostawiam Wam w opisie pod filmem, jeśli jeszcze nie widzieliście. Bardzo Wam się te vlogi spodobały, czego ja się nie spodziewałam, ale powiem Wam, że mi też się podobają, było naprawdę super i myślę, że kiedyś taki wyjazd powtórzymy i pooglądacie <laughs> jeszcze mnie męczącą się wchodząc po górach. Kontynuowanie przeglądania i pozbywania się rzeczy jak najbardziej. Dalej pozbywaliśmy się rzeczy, nadal nie widzę tego efektu, który bym chciała, ale naprawdę sporo rzeczy się pozbyliśmy. Tak jak Wam mówiłam, myślę, że ten proces będzie trwał do końca roku. Takimi małymi kroczkami właśnie szuflady po szufladzie, wracanie do tej szuflady, którą się już przejrzało, bo jeszcze może coś tam jest zbędnego. No niestety, taki proces zajmuje trochę czasu, ale myślę, że będzie naprawdę warto. Na pewno bym chciała poprzeglądać właśnie jeszcze różnego rodzaju ozdoby, chociaż to już przy porządkach w tej komórce lokatorskiej w garażu robiłam, ale jeszcze nie zajrzałam tak porządnie do tych ozdób świątecznych, kubków, kubeczków, różnych rzeczy bożonarodzeniowych, ale no na to przyjdzie jeszcze czas. Może gdzieś tam jesienią zrobię takie porządki. Filmy 4 razy w tygodniu, poniedziałki, wtorki, czwartki i soboty o 7 rano. Jak najbardziej się to udało. Jestem bardzo zadowolona z tego, że właśnie w czerwcu filmy były 4 razy w tygodniu. Tak Kuba to zarzucił, a może zrób 4 razy w tygodniu w czerwcu i powiem Wam, że naprawdę bardzo się cieszę. Wam też się te vlogi podobały, także dziękuję Wam serdecznie za cały czerwiec razem. Wymagało to troszeczkę więcej pracy i zaangażowania, ale jestem z tego bardzo zadowolona i myślę, że jeszcze to powtórzymy. Zrobić kurs Reels udało się. Myślę, że jeszcze muszę wrócić do kilku lekcji i to poprzeglądać, natomiast jeśli chodzi o te wszystkie lekcje, które były, to je przerobiłam, obejrzałam i no teraz pozostaje tylko działać. No i teraz przechodzimy do planów na lipiec. I jeśli chodzi o lipiec, to tutaj mamy zdrowie, treningi raz, dwa razy w tygodniu. Nie wyznaczam sobie w tym miesiącu, ile tych treningów będzie, dlatego że po prostu wiedziałam, że czerwiec jest miesiącem na wyzwanie z Moniką, a wakacje są od tego, żeby robić po prostu tyle, ile będę miała ochotę, nie skupiać się na jakiejś konkretnej liczbie, może być raz, może być dwa razy w tygodniu, może nie będzie w ogóle, więc to jest takie... Może napiszę, że to jest z taką gwiazdką, bo to jest dla mnie takie może, ale nie musi być. Bardziej stawiam na rower i rolki, które są w kolejnym podpunkcie, no bo po prostu mamy wakacje, chcę z tego korzystać, póki jest ładna pogoda. Zapisać się na badanie piersi, nie wiem kiedy będzie wizyta, bo może nie być na lipiec terminu, nie wiem. Ja robię zawsze w Gdyni i jakoś tak robiłam w okolicach maja i to mi się przesuwało, przesuwało. Wydaje mi się, że jak wpiszę sobie teraz, to już po prostu pójdę i to zrobię. Nie wiem też, czy w tym miesiącu, czy W kolejnym będę musiała zrobić jakoś przełom lipca, sierpnia badania krwi, których bardzo nie lubię, ale no muszę iść. Następnie czytanie przed snem. Mam nadzieję, że będę się tego trzymać, bo w tym miesiącu też książkowo myślę, że będzie sporo. No i tutaj mam tak 22:30, 23 być w łóżku, może niekoniecznie do spania, bo mogę na przykład pójść 22:30 do łóżka i poczytać godzinę książkę, natomiast już być w łóżku, o, być w łóżku, tak napiszę. Wiecie, o co mi chodzi. Nie muszę już spać, żeby jeszcze może pół godzinki, godzinkę poczytać. I tu napisałam sobie w nawiasie habit tracker, bo chciałabym mieć takie czarno na białym, o której ja danego dnia poszłam spać, czy tam byłam właśnie w łóżku. Więc ja sobie zrobię taki habit tracker na ten miesiąc, na lipiec i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, o której się położę spać. Zrobię sobie może też taki właśnie, jeśli chodzi o czytanie, kiedy było czytanie wieczorem przed snem, jak to wyglądało, ile godzin spałam, bo też zależy mi na tych godzinach snu, żeby to był jakościowy sen. Więc na pewno sobie przygotuję takie habit trackery. Czytanie w weekendy jak najbardziej zostawiam i wolne niedziele też jak najbardziej zostawiam. Dalej mam 3-4 książki w osobistych, chciałabym to podtrzymać. Myślę, że może znowu będzie tak, że się uda 3, a nie 4, ale będę z tego naprawdę zadowolona, bo to dla mnie i tak już jest przeskok, jeśli chodzi o ilość przeczytanych książek. Mam taki letni TBR już, czyli do przeczytania książki. To Wam pokażę we wtorek w takim filmie Summer Reset. Tam zobaczycie, jakie książki kupiłam sobie w takim letnim klimacie i co pobrałam też na Kindle. Także na pewno tam możecie zaczerpnąć inspiracji, jeśli szukacie jakichś właśnie letnich książek. Dalej pisać w 5 Minute Journal, korzystać z lata w Trójmieście. No to wiadomo, jakieś pikniki, chodzenie na plażę, może jakiś grill w parku, zobaczymy. Zabrać siebie na solo date, bo dawno tego nie było, a chciałabym to kontynuować, więc nie wiem, może sobie zrobię właśnie jakiś taki piknik w parku albo zabiorę siebie do kina, zobaczymy. Robić zdjęcia na klisze. Zakupiłam kolejne klisze i chcę to kontynuować, chcę dalej robić zdjęcia na klisze przez wakacje. Myślę, że to będzie fajna pamiątka i one mają jednak swój klimat. Jak wstawiałam tą rolkę, to właśnie Wam się podobało, że one jednak mają ten stary klimat. Urodziny, nie wiem jeszcze jak będą spędzone, ale coś tam wymyślimy. Nie chcę nic wielkiego. Po prostu fajnie by było pójść na przykład na plażę wieczorem, zabrać pizzę i posiedzieć sobie przy zachodzie słońca, mi więcej do szczęścia naprawdę nie potrzeba. Może pójść zjeść coś dobrego i później na plażę. Zobaczymy. Tak naprawdę nie mam wielkich jakichś planów czy oczekiwań. Po prostu bym chciała spędzić miło dzień. Jeśli chodzi o inne, to mam tutaj ustalić potencjalne kierunki podróży na 2024 rok.
Mamy wstępne pomysły, ale chcielibyśmy to bardziej wyklarować. Bateria się wyładowała, ale już wracam. W każdym razie ustaliliśmy sobie, że każdy wypisze kierunki, które go interesują, zobaczymy, co się powtarza i potem, wiecie, stwierdzimy, co jest realne do zrobienia w przyszłym roku, jakie miejsca chcielibyśmy faktycznie odwiedzić i już sobie co nieco zaplanować. Nie mówię tutaj o kupowaniu biletów, chociaż jeśli coś będzie możliwe, to czemu nie? Ale o takim wybraniu kierunków, że okej, na wiosnę możemy polecieć tutaj, na jesień może fajny by był ten kierunek i tak wiecie, określić sobie, gdzie my byśmy chcieli w przyszłym roku polecieć. No podróże są dla nas ważne, chcemy, wiecie, podróżować, więc trzeba też wcześniej planować, żeby móc sobie wcześniej odłożyć pieniądze, wiedzieć, ile mniej więcej może będzie potrzebne, czy to jest jakiś dalszy kierunek, droższy, tańszy. No wiadomo, trzeba się do tych podróży też przygotowywać, więc żeby wiedzieć, jakie mamy plany, fajnie by było sobie, myślę, w lipcu wstępnie ustalić. Chciałam sobie też kupić bilety lotnicze na jeden z wyjazdów, który w sumie mamy już wstępnie zaplanowany, ale właśnie jeszcze nie mamy kupionych biletów. Także musimy do tego przysiąść i jeśli będzie już taka możliwość, to te bilety zakupić, żeby już po prostu, wiecie, było ustalone. Dalej mam przelać pieniądze na to podkonto moje podróże, czyli właśnie takie konto, na które regularnie odkładam pieniądze, że jeśli jest jakiś wyjazd, to biorę sobie z tamtego konta, nie z bieżącego i w ten sposób, wiecie, łatwiej po prostu i szybciej te pieniądze odkładać. One nie przelatują tak Wam przez palce na głupoty, tylko jak robię w miesiącu przelewy, przelew na konto oszczędnościowe, to robię też przelew na to podkonto na podróże, więc osobno, wiecie, na konto oszczędnościowe, osobno na to, osobno gdzieś tam na nasze wspólne, więc ja po prostu lubię na początku miesiąca, mam jakby konto firmowe, przelać sobie na konto osobiste, <laughs> tak zwaną wypłatę i rozdzielić te pieniądze i potem po prostu one nie wiem jak to powiedzieć, nie wydacie ich na głupoty, po prostu opłacacie wszystkie rachunki, odkładacie tyle, ile możecie na konto oszczędnościowe, czy właśnie jak macie jakiś cel, na przykład tam można sobie ustawić w banku, że na przykład zbieracie na samochód czy na coś innego, te pieniądze po prostu tam się zbierają i nie wydacie ich na głupoty. Oczywiście z tego, co zostanie, mogę sobie coś jeszcze kupić, ale no wiecie, rozdzielam jakby te pieniądze już na początku miesiąca i wtedy jestem spokojna, bo wiem, że co miesiąc te pieniądze odkładam. Jeśli chodzi o pracę, to mam filmy 3 razy w tygodniu. Wtorki, czwartki, soboty o 7 rano wracamy do 3 filmów w tygodniu. Myślałam, że może zejdę do 2, ale po tych 4 w czerwcu w tygodniu to by było dla Was za mało, więc 3 filmy w tygodniu. O 7 rano, godzina się nie zmienia, wtorki, czwartki, soboty. Także zapraszam w lipcu na kanał, zasubskrybujcie, włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Kupić nowy aparat. Wydaje mi się, że już długo <laughs> nie wytrzymam z tym. On się zacina, już się dzisiaj rano zaczęło psuć tam od otwierania baterii, także chyba muszę w ten weekend podziałać.
Porządki na dysku zewnętrznym. Po takim miesiącu vlogowania bardziej intensywnego jest dużo tych materiałów, więc muszę sobie to poprzeglądać, pousuwać zbędne rzeczy, żeby zwolnić też miejsce i nie trzymać tego, czego nie potrzebuję. Więcej randomowych zdjęć na Instagramie, bo ja mam tych zdjęć dużo, ale ja ich nie wstawiam, bo myślę sobie, że fajnie by było coś dłuższego napisać, może coś się Was zapytać, ale prawda jest taka, że ja Instagram traktuję trochę jak mój pamiętnik i wydaje mi się, że czasami warto wstawić zdjęcie nawet bez opisu albo z jakąś emotką, że nie musi zawsze za tym iść, wiecie, jakiś długi post z jakimiś tagami i tak dalej. To mogą być po prostu jakieś fajne, randomowe zdjęcia, które chcę mieć na swoim Instagramie i je wrzucać. Myślę, że powinnam do tego po prostu podejść <laughs> bardziej na luzie, a nie się skupiać, co ja mam tutaj napisać. Oczywiście co jakiś czas fajnie, żeby coś w tym poście było, do czegoś nawiązać, ale to nie musi być zawsze post z jakimś długim opisem. Więc więcej takich właśnie randomowych zdjęć na Instagramie i mam jeszcze minimum 6 reelsów w lipcu. Myślę, że to jest do zrobienia, jakichś takich fajnych rolek, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie chcę tutaj sobie wyznaczać nie wiadomo czego, ale fajnie by było, żeby kilka tych rolek na Instagramie się pojawiło i to tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o lipiec. Nie planuję nie wiadomo czego, ale wydaje mi się, że lipiec będzie spokojniejszy i tak, i to by było tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. Subskrybujcie właśnie mój kanał, żeby być na bieżąco w lipcu. Możecie wcisnąć dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia, kiedy opublikuję nowego vloga. Mam nadzieję, że Was trochę zmotywowałam do tego, żeby właśnie zerknąć sobie na swój poprzedni miesiąc, może zaplanować coś na kolejny. No i mam nadzieję, że widzimy się już we wtorek w kolejnym filmie. Piszcie, jakie macie plany na lipiec i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, buziaki, pa!